Witajcie. Na dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić Wam kostkarkę do lodu w wersji troszeczkę większej, gastronomicznej, przeznaczonej do yy, większej ilości produkcji lodu. Z czego składa się takie urządzenie? Jak większość, prawdziwie każde y, urządzenie chłodnicze składa się z głównego elementu, czyli sprężarki. Następnie zazwyczaj w takich urządzeniach, ladach chłodniczych czy lodówkach mamy parownik, czyli dużą ilość rurek, w której czynnik chłodniczy może oddać do zewnątrz swoją, swoją temperaturę. W tym przypadku konstruktorzy pokusili się o troszeczkę inny rodzaj parownika, mianowicie wygląda on w ten sposób. Jest to miedziana rura o znacznej średnicy, w której umieszczone są dwie rurki, tak jak tutaj widzimy. Jedna z rurek pochodzi tutaj stąd. Mamy dopływ wody. Za, tutaj za tą osłoną znajdują się dwa elektro, elektrozawory. Jeden z nich doprowadza wodę tutaj yy, tą rurką, przechodzi tutaj w tą miedzianą i wpada yy, tutaj do tej spirali, do tego parownika. Odpływ znajduje się tutaj do góry i jest on tutaj poprowadzony gumowym wężem do króćca odpływowego do kanalizacji. Druga rurka umieszczona tutaj w parowniku to jest rurka z czynnikiem chłodniczym. Mamy tutaj osuszacz, cieniutką kapilarę, która odchodzi tam wyżej. Następnym elementem jest zawór, służący tutaj do dozowania, rozprężania czynnika chłodniczego. Idąc wyżej, mamy tutaj układ wyłączania. Termostat, którego kapilara jest sprowadzona do pojemnika z lodem oraz stycznik. Ten układ reguluje nam wyłączenie urządzenia po tym, jak nazbiera się odpowiednia ilość lodu. Mamy w środku tutaj pojemnik na lód, mamy wspomniane tutaj kapilary tego termostatu i w momencie, kiedy w urządzeniu nazbiera się odpowiednia ilość lodu, ta kapilara zostanie schłodzona, nastąpi odłączenie całego urządzenia poprzez ten główny stycznik. W momencie, kiedy lód zostanie pobrany albo się roztopi po pewnym czasie, urządzenie z powrotem wystartuje. Kolejny element, który odpowiada za tworzenie się tego lodu, są tutaj te grzebienie, w których przepływa czynnik chłodniczy.
W momencie uruchomienia urządzenia, tutaj poprzez elektrozawór, jeden z elektrozaworów zostaje napuszczona woda. Jest to regulowane poprzez pływak, który znajduje się tutaj. Następuje schładzanie tych grzebieni. Woda jest schładzana. Następuje obrastanie lodu wokół, wokół tutaj tych metalowych prętów i te kostki powolutku się tworzą. Kiedy urządzenie wie, że kostki zostały zrobione. Cały czas tutaj obraca się wewnątrz tego pojemnika mieszadło, które miesza wodę, ale nie tylko. Jest ono właśnie także takim czujnikiem, kiedy nastąpi wytworzenie się już odpowiedniej wielkości kostek lodu. Silnik, który obraca tym mieszadłem, jest zamontowany na takim wahliwym tutaj, wahliwej ośce. Następnie widzimy tutaj krańcówkę. I w momencie, kiedy te kostki obrosną na odpowiednią wielkość, ten tutaj ten mieszacz zaczyna się troszeczkę haczyć, co w efekcie powoduje wyzwolenie tutaj tej krańcówki. W tym momencie rozpoczyna się proces tak zwanego, kilka procesów, które są sterowane za pomocą tego silnika tutaj, również z krańcówką i takim wyciętym ząbkiem. Następuje opuszczanie tego ramiona, które opuszcza całą tą wanienkę, wylewając na bok do odpływu wodę, i jest uruchomiony wsteczny obieg czynnika, co powoduje ogrzewanie się tutaj tych, tych grzebieni, na których wytworzyły się kostki lodu. W momencie, kiedy ogrzewamy, one się robią ciepłe, lód troszeczkę się obtapia ze środka, spada i za pomocą tych raszek zostaje oddzielony od wody i spada tutaj do pojemnika zbiorczego i wygląda mniej więcej w ten sposób. Zobaczmy w takim razie, jak działa to urządzenie. A mamy jeszcze jedną rzecz. Tutaj jest zabezpieczenie termiczne w momencie przegrzania się parownika. Jeżeli na przykład nie będzie dopływała zimna woda chłodząca lub stanie się coś innego, zasygnalizuje nam tutaj to czerwona lampka oraz wyskoczy tutaj termostat odpowiedzialny za przekroczenie temperatury parownika. Uruchamiamy urządzenie. Następuje nalewanie wody, co widzimy tutaj, i cały czas mieszanie.
Jak widzimy, na razie ten mieszacz się swobodnie kręci, obraca się i tak urządzenie zacznie za chwilę wytwarzać te kostki lodu. Tak jak wspominałem, cały czas jest dozowane, dozowana woda, yy, regulowana poprzez tam yy, termostat umieszczony na parowniku, która chłodzi nam urządzenie. I ona przez cały czas jest tutaj wylewana. Co jakiś czas cyklicznie termostat z parownika, jeżeli robi się za ciepły, uruchamia ten elektrozawór wody wodociągowej i następuje schłodzenie tego parownika. Na początku potrwa to troszeczkę dłużej, ponieważ urządzenie dopiero zostało uruchomione, ale w trakcie jego pracy to dzieje się cyklicznie. Dlaczego akurat został zainstalowany taki model parownika, tego nie wiem. Być może konstruktorzy stwierdzili, że w gastronomii zazwyczaj te urządzenia są ciasno gdzieś poustawiane i chłodzenie parownika bez wymuszenia powietrza na przykład byłoby niewystarczające, żeby odpowiednio go schłodzić, lub musiałby być on odpowiednio duży. Jeżeli by był z wymuszonym obiegiem powietrza, czyli chłodzony za pomocą jakiegoś wentylatora, być może też byłoby to niepraktyczne lub uciążliwe, na przykład w przypadku czyszczenia go, zachowania czystości, a tak w momencie, kiedy parownik jest chłodzony wodą, praktycznie jest to, no moim zdaniem, dosyć dobre rozwiązanie. Teraz widzimy, powoli zaczyna się chłodzenie. Mamy rurkę, która już zaczyna troszeczkę obrastać szronem i za chwilę zobaczymy, jak zaczną się tutaj pojawiać, powoli rosnąć kostki lodu. Nie wiem, czy już teraz będzie dobrze widać, ale o właśnie, tutaj na krańcach już zaczyna się pojawiać troszeczkę ten lód. Tu go już troszeczkę lepiej widać. Zaczyna powolutku obrastać dookoła te pręty. Oczywiście, jeżeli ta woda się schłodzi, ten proces zacznie następować coraz szybciej i szybciej, aż w końcu zostanie wyzwolony kolejny etap, czyli rozmrażania i opuszczania tych kostek w dół.
W tym momencie widzimy już, że kostki urosły już w znaczny sposób, są dosyć wyraźne. I słyszymy powolutku, jak mieszadło zaczyna ocierać. W momencie, kiedy ubywa wody, widzimy, że cały czas jest ona troszeczkę dolewana. I słyszymy coraz wyraźniejsze dźwięki tego, jak mieszadło zaczyna ocierać o kostki, które się tworzą. I zaraz będziemy obserwować dalszy proces, kiedy silnik przechyli się tak mocno, że wyzwoli wyłącznik krańcowy i rozpocznie się proces rozmrażania i opuszczania kostek do zbiornika. Cały proces tworzenia kostek oczywiście zależy od temperatury otoczenia, jak szybko woda się schłodzi, ale trwa zazwyczaj około piętnastu minut. W jednym cyklu produkcyjnym urządzenie produkuje dwadzieścia kostek lodu. Czyli przy założeniu, że dzieje się to co piętnaście minut, mamy osiemdziesiąt kostek lodu na godzinę. Coraz bardziej słyszymy wyraźne ocieranie mieszadła o kostki. Silnik już zaczyna tutaj delikatnie się poruszać. I za chwilę nastąpi wyzwolenie. I mamy. Widzimy tam po rurce, że zaczyna się odmrażać.
Kostki zostają odcedzone. Woda zostaje wylana. I za chwilkę krańcówka tutaj dokończy biegu na tym kole z ząbkiem i rozpocznie się ponowny proces nalewania wody i chłodzenia. Wanienka powraca na swoje miejsce i następuje ponowne nalewanie wody. Wytestujemy jeszcze teraz ten czujnik obecności lodu w urządzeniu. Mamy tutaj te kostki. Bierzemy jedną kostkę do ręki i przyłożymy tutaj na ten czujnik, aby ochłodzić tą kapilarę, i zobaczmy, co się stanie. Chłodzimy i nastąpiło wyłączenie urządzenia. Jeżeli ta kostka spadnie, po chwili urządzenie wróci do ponownej pracy i wznowi swój cykl tworzenia kostek. Przy tak krótkim przyłożeniu kostki to powinno nie potrwać długo. O, i urządzenie wystartowało z powrotem. Woda zostaje dolana i za chwilę wytworzą się kolejne kostki. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału, jak i odwiedzenia mojej strony w w w kropka moje myślnik laboratorium kropka p l. Do zobaczenia w kolejnym filmie.